Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziś mamy wtorek, 5 luty. No, pogoda dzisiaj nas nie rozpieszcza, ale cóż, trzeba unieść głowę wysoko i robić swoje. Zapraszam Was jak co rano do wysłuchania czytania energii dnia codziennego. Zobaczmy, jakie energie będą nam dzisiaj pomocne, przydatne i opiekuńcze. Karty zostały potasowane i rozłożone zgodnie z najwyższym dobrem nas wszystkich. A może dzisiaj zobaczmy tę kartę. Wow. Król Mieczy. Cóż mówi nam Król Mieczy? To bardzo zdecydowana energia. Mężczyzna silny, wiedzący czego chce, pomagający również innym w osiągnięciu ich celów, dobrobytu. Czyli mamy do czynienia dzisiaj z mocną, silną energią, pewnym odcinaniem od złych, niepotrzebnych nam emocji. To karta wzrostu, wiedzy, umiejętności. Czyli cóż, dzisiaj jesteśmy wzorcami do naśladowania i działamy. Dobrze, tyle karty tarota. Zobaczmy, co podpowiedzą nam karty minerałów, jaką energię dzisiaj nam podarują. Ach, zobaczmy dzisiaj tutaj. Koral. Koral szlachetny. Przodkowie. Koral może nie jest takim typowym minerałem, niemniej jednak jest to jeden z kamieni szlachetnych używanych zarówno jako biżuteria, ale też i jako silny talizman. Opiekuje się on na przykład małymi dziećmi. Już nasze babcie, mamy kładły przy łóżku, wieszały przy wózku właśnie talizman w postaci korala. Koral jest jakby dedykowany bogini Afrodycie, czyli mówimy tutaj o dużej uczuciowości, miłości, uczuciach, empatii, pomocy słabszym.
Koral ma doskonałe właściwości rozgrzewające. Fantastycznie wpływa na nasz układ kostny. Pomaga w takich bólach reumatycznych, osteoporozowych. Pięknie reguluje i naprawia tkanki, na przykład skóry. Więc przemywanie miejsc takich trudno gojących się wodą, w której leżał koral, lub sproszkowanym koralem ma drogocenny i dobry wpływ właśnie na te miejsca, ponieważ łatwiej się goją. Cóż jeszcze? Z takich bardzo, masz bardziej takich duchowych spraw, to koral bardzo dobrze wpływa na naszą intuicję. Harmonizuje nasze emocje, nasze odczucia. Pomaga w takich harmonijnych naszych zależnościach i układach partnerskich i rodzinnych, czyli harmonizuje, wycisza emocje negatywne, ale również wzmacnia naszą świadomość, intuicję i jest doskonały, pomocny bardzo wtedy, kiedy wizualizujemy, kiedy na przykład próbujemy się wyciszyć, staramy się troszeczkę medytować, właśnie wizualizować i koral będzie nam wówczas bardzo, bardzo pomocny. Dedykowany jest głównie osobom spod znaku Skorpiona. Oczyszczać koral oczyszczamy pod bieżącą wodą. No, koral wywodzi się z wody, więc to jest energia, która pięknie współpracuje i oczyszcza się właśnie w wodzie. Dobrze, tyle energia minerałów. Zobaczmy, jaką podpowiedź na dzisiejszy dzień ofiarują nam karty opiekuńcze. Wdzięczność, cele i świadomość. Karta wdzięczność. Bardzo piękne uczucie i bardzo potrzebna cecha. Wdzięczność. Każdego dnia starajmy się podziękować sobie samym, ale też i światu za wszystko, co otrzymujemy. Nawet jeżeli będzie to mała rzecz, ponieważ ta mała rzecz niejednokrotnie tworzy całą wielką naszą przestrzeń. Doceńmy te małe rzeczy. A karta podpowiada: wyrażaj swoją wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Oczywiście, przechodząc przez przejście dla pieszych, mijając na klatce sąsiada, sąsiadkę, uśmiechnijmy się, powiedzmy dzień dobry, a nasz dzień od razu staje się przyjemniejszy. Kolejna karta. Cele. Bardzo istotne. Czasami trzeba się na chwilkę zatrzymać, zastanowić nad naszymi osiągnięciami i wytyczyć sobie kolejne cele, ponieważ wytyczenie kolejnych celów, emocje, a ubogaca nas, pomaga w tworzeniu rzeczy, które nas ubogacają, pomagają tworzyć naszą przestrzeń i stają się nam właśnie takimi wytycznymi w osiągnięciu właśnie celów. A co podpowiada nam karta? Wyznacz sobie cel. Zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. Tak, już wcześniej powiedziałem, że takie małe ziarenko, wydawałoby się nic nieznaczące lub niewiele, tworzy olbrzymią pustynię. Tak jak małe rzeczy tworzą olbrzymie przestrzenie, ważne budynki, to te małe rzeczy składają się na nasze olbrzymie osiągnięcia. I ostatnia karta. Świadomość. Czasami uciekamy troszeczkę od świadomości, ponieważ może coś nie wypada, może czasami boimy się jakby poznać siebie samych, zobaczyć, co potrafimy, zajrzeć troszeczkę w przyszłość i ocenić, co możemy jeszcze zrobić, żyć po prostu w świadomości. Czasami się tego boimy, ale jest to nieodzowna część nas samych, która może nas zbliżyć do doskonałości.
A co podpowiada karta? Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Tak, trzeba doceniać to, co potrafimy, to, co już umiemy, to, o czym już wiemy, starać się wykorzystywać to najlepiej, jak potrafimy i cały czas pracować nad budową naszej świadomości. Bardzo piękne przesłania na dzisiejszy dzień. Niektóre dosyć trudne, ale do odważnych świat należy. I na koniec zaproponuję Wam energię run. Zobaczymy, jaka dzisiaj będzie nam sprzyjać energia. Jest to runa związki. Piękna runa, <laughs> chociaż taka dosyć pełna sprzeczności. Patronuje tej runie Wenus i Mars. Jak wiemy, są to z jednej strony planety przyciągające się, ale z drugiej strony będące w takim, mówmy, stałym konflikcie. Jest to runa zmysłowości i namiętności. Runa, która sprzyja takiej głębokiej jedności nas samych, ale też jedności z partnerem, partnerką. Jest to runa takiej wysokiej seksualności, romansu. Ale trzeba też pamiętać, że ta runa może nieść i niesie takie ostrzeżenie przed możliwością pojawienia się różnych konfliktów, niesnasek. No wiadomo, czasami przeciwności, pomimo tego, że się w jakiś sposób przyciągają, jednak mogą się różnić. I wtedy należy spróbować znaleźć jakiś konsensus. Pełna energii i działań ta dzisiejsza energia dnia. Ja myślę, że to działanie i ta energia bardzo nam się przyda dzisiaj. Więc cóż, działajmy mądrze, pomagajmy innym, starajmy się być wdzięczni, osiągajmy swoje cele w pełnej świadomości i z dużą dozą emocji, uczuć dla siebie i dla innych. Pięknie Wam dziękuję za dzisiejszy poranek. Życzę Wam dobrego, spokojnego dnia, pełnego dobrych chwil, uśmiechu i życzliwych ludzi. Pozdrawiam Was serdecznie.